Czy zastanawialiście się kiedyś, jakie wybory w Gothicu dwa są najrzadziej wybierane przez innych graczy? Do dzisiaj Gothic czasami zaskakuje drobnymi ciekawostkami, które na przykład prowadzą dialog w inny sposób. Dzieje się tak z reguły, gdy są opcje dialogowe, których normalny gracz w ogóle nie wybiera. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się podobnym sytuacjom. Oczywiście na bazie moich doświadczeń, moich widzów oraz moich przyjaciół, z którymi się konsultowałem, żeby poznać szerszy pogląd na ten temat. Pamiętajcie, że każdy ma odmienne zdanie i to, co tutaj usłyszycie, nie musi pokrywać się z waszymi poglądami. Ja jestem geekeusz i serdecznie zapraszam was na dzisiejszy materiał. Nim przejdziemy do filmu, to chciałem was poinformować, że ta topka nie jest ustawiona od najgorszego miejsca do najlepszego, więc nie sugerujcie się numeracją tych sytuacji. Dajcie znać w komentarzu, które według was wybory są najrzadziej podejmowane w tej części gry. Dodatkowo gorąco zachęcam do pozostawienia oceny po obejrzeniu tego filmu, gdyż chciałbym mieć jakiś feedback, czy takie treści wam się podobają. Na koniec zapraszam was na moje social media i serwer Discord. Wszystkie potrzebne linki są w opisie. Numer jeden. Zostanie czeladnikiem u Konstantina. Zacznijmy sobie od czegoś, co w mojej opinii spotyka się z dużą rzadkością. Rozmawiając z przyjaciółmi, czy nawet przeprowadzając ankietę dla widzów, większość osób wybiera Harada Bospera ze względu na benefity, jakie możemy otrzymać, przyłączając się do nich. U Kowala możemy robić masową produkcję mieczy i je sprzedawać za krocie. Zawsze uważałem, że nie jest to dobrze zbalansowane, ale gracz lubi korzystać. Jeśli chodzi o naszego myśliwego, to przy okazji eksplorowania mapy mamy możliwość pozyskania bardzo dużej ilości skór i ogólnie trofeów zwierzęcych, przez co mamy szansę zdobyć niemałą fortunę. Oczywiście dołączając do Konstantino również mamy możliwość zdobycia złota za hurtowe sprzedawanie przedmiotów, ale w tym wypadku grzybów. Jednak kwestie finansowe są zdecydowanie lepsze po stronie Harada i Bospera, a w szczególności naszego Kowala, i obstawiam, że to też jest przyczyna tak rzadkiego wyboru Konstantina na swojego mistrza. Pamiętam, że jak grałem w Gothica, to pod koniec gry miałem mniej więcej pomiędzy dwieście a trzysta grzybów. W ramach ciekawostki mogę powiedzieć, że w Gothicu występuje około pięciuset ciemnych grzybów. W każdym razie wracając do tematu, za sprzedaż dziesięciu sztuk ciemnych grzybów otrzymamy sto sztuk złota. Za sprzedaż dziesięciu sztuk mięsa kopacza otrzymamy trzysta sztuk złota. Nie jest źle, ale Harada i tak niestety nie pobije.
Za grzyby dostaniesz jednak specjalne wynagrodzenie.
I chaos współistniały w
Chciałeś grzybów.
Tak oto powstało morze.
Mam tu kilka mułowych grzybów.
A, te są najlepsze. Dobra robota. Oto twoje złoto.
A tu kilka innych.
Te nie są tak dobre jak mułowe grzyby, ale i tak je wezmę.
Zwierzęta, wilki i owce.
Numer dwa. Wydanie Gildii Złodziei. Bandyci, rzezimieszki, złodzieje, szumowiny i wiele innych określeń, które opisują osoby należące do tej grupy. Ten wybór również nie bez powodu znalazł się w tej topce, bo zobaczmy na to z tej perspektywy. Dołączenie do gildii oferuje nam kilka nowych questów, a co to oznacza? Więcej expa i złota. Wydaje mi się, że większość graczy, którzy przechodzą Gothica dwa, raczej nie chcą wydać członków gildii ze względu na doświadczenie i korzyści majątkowe. Sam cykl tych kilku zadań oferuje też fajny klimat, gdzie możemy poczuć się jak złodziej. Dodatkowo dołączając do nich daje nam to możliwość pokazywania śmiesznego gestu głową, który wygląda komicznie, ale jest pewnego rodzaju benefitem za dołączenie do tej grupy. Przyznając się, że jak grałem może pierwszy raz albo drugi w Gothica dwa, to będąc strażnikiem pomyślałem sobie, że to należy do moich obowiązków, żeby łapać złodziei i bandytów, więc ich wtedy wydałem. Cała otoczka tych kanałów tylko utwierdzała mnie, że z tymi ludźmi nie chcę się układać, bo jeszcze mnie wykorzystają do czegoś i zabiją. Ale to było dawno i teraz oczywiście korzystam z możliwości zdobycia dodatkowego doświadczenia oraz złota.
Co do gildii złodziei,
Tak?
wytropiłem ich wszystkich.
Wyświadczyłeś temu miastu wielką przysługę. Wypełniłeś swój obowiązek, jak przystało na sługę Innosa i żołnierza króla. Należy ci się nagroda za bandytów. Proszę, weź to.
Numer trzy. Zostanie nowicjuszem wedle starej formuły. Jeśli graliście więcej w czystego Gothica dwa, to domyślam się, że nie zgodzicie się z tą pozycją, ale akurat w moim przypadku grałem więcej z dodatkiem, więc była też ta alternatywna, ułatwiona droga na zostanie nowicjuszem. W czystym Gothicu dwa, aby zostać nowicjuszem, musimy przyprowadzić owce i zapłacić tysiąc sztuk złota. Natomiast w dodatku Nocy Kruka istnieje łatwiejszy sposób na zostanie nowicjuszem, bo wystarczy tylko znaleźć cenny posążek Innosa, który znajduje się w jaskini z goblinami nieopodal farmy Onara. Później dostaniemy informację od Darona, abyśmy zanieśli go do klasztoru, a przy rozmowie z Pedro dostajemy ofertę, że nas wpuści z tym posążkiem do środka, jeśli zostaniemy nowicjuszem. Nie ukrywam, że magiem bardzo rzadko grałem, więc nie wiem, jak to dokładnie wygląda, ale rozmawiając z przyjaciółmi doszedłem do wniosku, że teraz raczej większość osób grając w Gothica dwa z dodatkiem unika płacenia tysiąca sztuk złota i prowadzenia owcy, bo woli mniej kosztowną opcję, co jest raczej logiczne. Tak obiektywnie patrząc, niezbyt podoba mi się ta alternatywa pod kątem gry, bo okej, jest fajne ułatwienie, ale to trochę zabija ten klasztorny klimat, w którym rzeczywiście musimy się wykosztować i zdobyć tą owcę. Bardziej po prostu ten drugi sposób do mnie przemawia, dajcie znać, co wy myślicie.
To przecież tylko pogłoski.
Chcę zostać nowicjuszem.
Widzę, że gotów jesteś złożyć odpowiednią ofiarę. Jeśli nie zmieniłeś zdania, możesz teraz zostać nowicjuszem w klasztorze.
Nie wiem,
Pamiętaj jednak, że od tej decyzji nie ma odwołania. Musisz mieć pewność, że wybierasz właściwą ścieżkę.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Numer cztery. Wydanie P K. Do obowiązków P K należy wydawanie broni dla strażników. Chyba wszyscy pamiętacie zadanie o nazwie Gdzie jest Pek. Po dołączeniu do Straży Miejskiej, gdy zapytamy się Lorda André o to, gdzie możemy zdobyć jakąś lepszą broń, dostajemy informację, że Pek zajmuje się wydawaniem uzbrojenia i że gdzieś zniknął. Nasz strażnik znajduje się w czerwonej latarni, w której zaspokaja swoje potrzeby, rozmawiając z Wanią. Po rozmowie z nim wraca do koszar i ma do nas jedną jedyną prośbę. Abyśmy go nie wydali André, gdzie był i co robił. Przechodzimy teraz do kwintesencji, czyli wyboru. Możemy zdradzić, że był w czerwonej latarni lub skłamać, że spotkaliśmy go podczas szlajania się po mieście. Jeśli wybierzemy pierwszą opcję, to dostaniemy sto punktów doświadczenia, a jeśli drugą, dostaniemy o pięćdziesiąt mniej. W zależności od naszego wyboru dostaniemy inną broń. Jeśli odpowiemy na niekorzyść strażnika, to da nam zardzewiały krótki miecz, a jeśli odpowiemy na jego korzyść, to da nam dobry miecz. Ja, będąc z wami szczerym, zawsze wybierałem opcję drugą, nawet jak jeszcze nie wiedziałem o konsekwencjach tego, bo stwierdziłem, że to mój ziomek z roboty, więc nie mogę go wydać, no a ma swoje potrzeby.
Potrzebuję broni.
Pamiętam cię dokładnie. Kto doniósł André, że byłem w czerwonej latarni, co? A teraz chcesz jeszcze ode mnie miecz. Dobra, dostaniesz go. Proszę, a teraz zejdź mi z oczu. Jeśli ta broń ci nie odpowiada, idź do kupców na placu targowym.
Numer pięć. Likwidacja Pedro na dworze Irdorath. Przenosimy się do sytuacji, w której musimy podjąć decyzję odnośnie losu postaci Pedra. W trzecim rozdziale nowicjusz na polecenie poszukiwaczy kradnie oko Innosa z klasztoru. Możemy dopiero później spotkać go na dworze Irdorath w jednej z cel wewnątrz więzienia. To wtedy mamy możliwość zdecydowania, czy chcemy się go pozbyć, czy darujemy mu życie. Jeśli darujemy mu życie, zdradzi nam, w jakiej kolejności mamy pociągnąć za pochodnie, które otwierają tajemne przejście prowadzące do dworu Irdorath. Nawet przeprowadzona ankieta wykazała, że większość z was woli oszczędzić Pedro, więc w tym wypadku rzadkim wyborem jest jego likwidacja. Jeśli go zlikwidujemy, to nie mamy z tego żadnych korzyści, jedynie może jakaś wewnętrzna satysfakcja, bo nie wszyscy wierzą, że został opętany i mają różne teorie co do jego postaci, na przykład, że mógł zostać przekupiony lub coś tego typu, a później nie był już im potrzebny i zamknęli go w celi. Ja akurat należę do graczy, którzy oszczędzają Pedro, bo osobiście zgadzam się z tym, że był niepoczytalny i jako że pilnował akurat wejścia do klasztoru, to był narażony na różne próby zmanipulowania czy nawet opętania. Numer sześć. Wcześniejszy wybór Górniczej Doliny zamiast Jarkendaru. Wybór oczywiście możliwy tylko w przypadku posiadania gry Gothic dwa Noc Kruka. Odkąd pamiętam, zawsze w momencie dołączenia do danej frakcji ruszałem zbierać ornamenty i robiłem cały ten dodatek. Konsultując się z przyjaciółmi, wszyscy robią najpierw dodatek, a dopiero później Górniczą Dolinę. Wydaje mi się, że to też jest kwestia tego, że można zdobyć dobre doświadczenie i dobrze swoją postać wylewelować już w tej lokacji, przez co Górnicza Dolina jest później przyjemniejsza.
Pamiętam, że zawsze grając w czystego Gothica dwa odczuwałem ten poziom trudności, zwłaszcza jeśli chodzi o mijanie się z orkami czy innymi bestiami, które zdecydowanie nie były na mój poziom. Nie sugeruję też, że klasyczny Gothic dwa jest jakiś bardzo trudny, bardziej mi chodziło o to, że jest trudniejszy niż przechodzenie gry z dodatkiem. Założę się, że znajdą się też tacy, którzy robią dodatek jeszcze później. Dajcie znać w komentarzu, jak to wygląda z waszej perspektywy. Numer siedem. Oddanie szponu Beliara Saturasowi. Nie oszukujmy się, szpon Beliara to potężna broń, którą spokojnie można nosić do końca gry. Sam osobiście wielokrotnie już mówiłem, że ten miecz jest zbyt dobry jak na etap rozgrywki, w którym go zdobywamy. Stąd też obecność tego wyboru w tej topce. Wydaje mi się, że mało kto oddaje szpon do zniszczenia Saturasowi i raczej większość woli tę broń zachować przy sobie. Grając w czystego Gothica dwa bez dodatku Nocy Kruka nie mamy możliwości zdobycia tejże broni, więc jak sięgam pamięcią, rozgrywka była zwyczajnie trudniejsza. Szczególnie jeśli chodzi o poruszanie się po górniczej dolinie. Ja bardzo dawno nie grałem w czystego Gothica dwa i obstawiam, że raczej większość z was gra głównie z dodatkiem Nocy Kruka lub nawet z jakimiś innymi modyfikacjami, które usprawniają jeszcze bardziej rozgrywkę. Dajcie znać, czy rzeczywiście tak jest, czy jednak sięgacie jeszcze po klasycznego Gothica dwa. Jeśli chodzi o sam wybór, to może raz oddałem ten szpon, ale tylko po to, żeby zobaczyć reakcję Saturasa, Xardasa, no i samego Bezimiennego.
Weź szpon Beliara i zniszcz go.
Jak sobie życzysz, synu. Oddaj mi broń. Nie wyrządzi już nikomu krzywdy, gdy zatopię ją w morskich odmętach. Na jej straży stać będzie mądrość Adanosa. Niech cię chroni Adanos.
Numer osiem. Wybranie złota zamiast niższej ceny ubrania. Wszyscy chyba znacie farmę Lobarta. Możemy otrzymać tam zadanie, w którym musimy zebrać przynajmniej dwadzieścia rzep. Po zebraniu mamy możliwość wybrania nagrody, albo otrzymać pięć sztuk złota, albo otrzymać możliwość kupienia ubrania po niższej cenie. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale nawet jeśli wybierzemy pierwszą opcję, to i tak Lobart obniży nam cenę za swoje ubranie, więc wybór tutaj nie ma większego znaczenia, ale większość może nie mieć pojęcia o tym i z reguły wybiera opcję drugą, żeby obniżyć cenę za ubranie z obawy o to, że pierwsza opcja blokuje nam tę obniżkę. Przynajmniej tak wyszło z rozmów z moimi przyjaciółmi oraz widzami, więc nie wiem, na ile to się potwierdza z innymi opiniami, więc zapraszam do dyskusji w komentarzach. Tak jeszcze w ramach ciekawostki mogę rzucić, bo nie wiem, czy wszyscy akurat to wiedzą, że przy dialogu z Lobartem, w którym pyta nas, po czyjej jesteśmy stronie, wybór przekłada się na obniżkę. Jeśli wybierzemy króla, to ubranie będzie kosztować osiemdziesiąt sztuk złota, jeśli farmerów, to siedemdziesiąt, ale ta ciekawostka jest już zdecydowanie bardziej znana.
Ile chcesz za to ubranie?
Zastanówmy się. Siedemdziesiąt sztuk złota.
To wciąż...
Proszę bardzo.
Oto twoja rzepa.
Widzisz? Jednak jest z ciebie jakiś pożytek. Zanieś je mojej żonie i powiedz, żeby je...
Co z moją zapłatą?
Mogę ci dać pięć sztuk złota. Albo sprzedać ubranie po niższej cenie. Co wybierasz?
Daj mi pięć sztuk złota.
Hmm, proszę. I nie przepij wszystkiego od razu.
Ile chcesz za to ubranie?
Zastanówmy się. Pracowałeś dla mnie w polu? Sześćdziesiąt sztuk złota.
Numer dziewięć. Mario w załodze na dwór Irdorath. Moment, do którego teraz przejdę, tyczy wyboru załogi na Esmeraldę. Kojarzycie Mario? Jest to postać, która pojawia się w karczmie Cardiffa dopiero w piątym rozdziale. Mówi bezimiennemu o tym, że brał udział w wielkiej bitwie o wschodni archipelag i że jest doświadczonym marynarzem. Można go wziąć do załogi bez względu na ilość osób, którą mamy w naszej załodze. Lester ostrzega nas przed Mario, który jak się później okazuje jest opętany i ma przy sobie almanach opętanych. Za pokonanie go i szkieletów, które mu towarzyszą, dostaniemy pięć tysięcy punktów doświadczenia oraz wspomniany przed chwilą almanach. Ta sytuacja nie bez powodu znalazła się w tym miejscu. Wydaje mi się, że nie wszyscy w ogóle mogą znać tę postać, bo ona pojawia się tylko i wyłącznie w piątym rozdziale. W każdym razie wzięcie tej osoby na pokład naszej załogi raczej spotyka się z rzadkością, przynajmniej w moim przypadku. Pewnie to też kwestia tego, że nie za bardzo zaglądam do karczmy Cardiffa w piątym rozdziale. Dajcie znać, jak to u was wygląda, czy braliście Mario i czy w ogóle wiedzieliście o istnieniu tej postaci. Numer dziesięć. Odmówienie pomocy Gregowi na samym początku gry. Przechodzimy już do ostatniej sytuacji, w której to Greg zaczepia nas już na samym początku gry. Pyta się nas, czy nie chcemy mu pomóc w dostaniu się do miasta. Nie bez powodu umieściłem w tej topce ten wybór, ponieważ uważam, że mamy bardzo szeroką gamę możliwości dostania się do miasta, a co za tym idzie? Ano to, że jesteśmy w stanie poświęcić to ubranie robocze i zdobyć sto expa i pięćdziesiąt sztuk złota. Ja ogólnie uważam, że postać Grega w Gothicu jest bardzo ikoniczna, a jego teksty naprawdę wywołują u mnie olbrzymi uśmiech na twarzy. Nieważne, czy grę przechodzę szósty czy dziesiąty raz. Między innymi dlatego myślę, że większość graczy pomaga Gregowi nawet nie tylko ze względu na doświadczenie i złoto, ale też ze względu na taką więź z tą postacią. Stąd też myślę, że rzadkim wyborem jest odmówienie mu pomocy i olanie naszego kapitana.
Muszę już iść.
A więc nie chcesz mi pomóc. Zapamiętam to, koleś. Jeszcze się spotkamy.
Zdaję sobie sprawę, że wyborów tego typu jest zdecydowanie więcej i nie wszystko z tej listy pokrywa się z waszymi odczuciami, ale pamiętajcie, że jest to bardziej taka moja subiektywna opinia i że kierowałem się tutaj głównie własnymi doświadczeniami moich przyjaciół oraz przeprowadzałem trochę ankiet na karcie społeczności. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję moim widzom za branie udziału w ankietach, które pojawiły się na karcie społeczności. Nie zapomnijcie zostawić oceny i podzielić się waszymi wyborami w sekcji komentarzy.
Postaram się odpisywać na nadesłane przez was odpowiedzi i chciałbym, żeby ten film był swego rodzaju zbiorem tych wszystkich wyborów, które gracze podejmują, bo doskonale zdaję sobie sprawę, że jest ich zdecydowanie więcej, więc zapraszam was do podzielenia się nimi w komentarzu. Zachęcam również do zostawienia subskrypcji, aby być na bieżąco. Dziękuję serdecznie wszystkim za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!